Może pomniejszyć właśnie, żeby to...
Nie wiem, czy tu się pomniejsza. A, tu nie ma chyba takiego.
Mhm, nie,
To jest bardzo prosty aparat.
Pan da trochę niżej, żeby, żeby...
No. O. No, ile ich było? Siedem?
Tak.
No to ponieważ udało, nie udało się załączyć tego na początku całej, całego pokazu, całej prezentacji, no to informujemy, że na początku było ich siedem, teraz jest ich sześć, czyli jedna kremówka jest już przeszłością, wspomnieniem. Zostało kremówek sześć.
Można zastopować i
I co?
jak kolega zje kilka, na przykład dwie, to wtedy wznowić ponownie. No i może
No idzie, odtwarza się.
nie przeszkadza to.
Wzajemnego może nawet pośrednio. Wiadomo.
A są może jakieś takie soczki z małą ilością cukru?
To to naturalnie wypić z owoców świeżych, wyprawne, nie to słodowe.
To wezmę grejpfrutowy. Przekazuję.
No, nagrywający musi się tu posilić też kawą, bo to jest bardzo wyczerpujące zajęcie.
Jak ci idzie?
Także jest, nie jest, nie są co prawda pokazane umiejętności już wewnątrz, we, gastryczne kolegi, ale, ale manualne na pewno, bo rozpracowane zostały. Proszę?
No twarz.
Na twarz? No właśnie, tutaj manualna praca jest bardzo taka sprawna, widać dużą wprawę.
Że szy- szybciutko pan daje radę. Kończy pan, no to ja nie wiem. Trzy kremówki. Siedem. Nie no, ale trzy pan zjadł. Nie. Pan wszystkie pan zje? A ja myślałam, że drugi pan zje cztery.
Mhm.
Drugi pan oszukuje. Drugi pan oszukuje?
Jak często przyjmujecie takie wyzwania? Mhm. Czasami.
Tak.
Mm. Mm. No zostały cztery. Matematyka nie kłamie. Siedem ich było, tak? Są świadkowie tutaj. Dodatkowym świadkiem jest paragon z kasy. <laughs> Możemy go sfilmować. Można go przy... Dobrze. Czyli chwilowe ujęcie na paragon. To ten na górze.
To chyba dwie, trzy bym zjadła, ale siedem to nie.
Interesuje nas ilość, bo cena nie ma tu znaczenia, bardziej co ile tego, tylko że aparat jest beznadziejnego typu w tym urządzeniu. Oddalam i niewiele to daje.
Może by było mieć na czas.
Ilość jest chyba po lewej wpisana. Nie piszę, że siedem.
Siedem.
A. Wracamy z ujęciem na stanowisko. O, jest, jest, jest. To siedem pozostawia wyrazistością, ale to jest wina paragonu i urządzenia, które służy do zapisu. No nie jest jedno i drugie najwyższego lotu, ale wprawne oko zobaczy, że to jest siedem. <laughs> No i zostają trzy. Tak.
Ostre. Może, może być nie widać tutaj.
Może nie widać ilości?
Yy, no, dość ostre jest tutaj i ta kremówka jest być może niewidoczna, można spotkać.
Tak, zgadza się. No niestety, no urządzenie nie jest profesjonalne, więc i jakość nagrywania jest taka, jaka jest. Ale robimy zbliżenie, że widzimy, że zostały trzy, a było siedem. To oznacza, że cztery już są his- stanowią historię. Przeszły do historii. Ale z... zawodnik się chyba poddaje? Nie, nie, nie poddaje się. Mam nadzieję, że dysku wystarczy.
Edukacja
Mhm.
Była jakaś
O, tylko że no w M dwadzieścia dwa, tylko że się tam nie wybieram za bardzo, ale dzięki za propozycję. <laughs>
Pan ma jakiś kanał?
Proszę?
Pan ma jakiś kanał?
Nie, nie mam, to tak, tak spontanicznie się zgodziłem.
Organiczny.
Ale jak chcecie, mogę to umieścić na YouTubie. Będzie pod, na koncie o nazwie Jan Chryzostom-Pasek.
Tak?
Bo tam, bo konto też nie jest z moimi tymi danymi.
Mhm. Po co? Lepiej się chronić.
Pewnie. Nieraz trzeba mieć bardziej oficjalne, ale tam, gdzie nie trzeba, szkoda się pchać.
Byle mnie nie było.
No. Oni i tak o nas wszystko wiedzą prawie już.
Wszystko wiedzą.
Jeszcze
A co, poddajesz się?
Mhm. Żeby nie
Sześć osiemdziesiąt osiem. Dziękuję. Na samym końcu. Albo niech pani mi poda, ja to dorzucę.
I równo, równolegle z YouTube'em. YouTubie, na YouTubie na pewno się znajdzie. Jak nie ma, nie.
Popiję półtora litra coli dziennie. Trzy lata.
Czyli, czyli metabolizm jak elektrownia atomowa. I to taka nowocześniejsza.
A choruję na serce.
Aha.
Kofeina po prostu masakrycznej ilości.
Organizm się przyzwyczaił może.
Dasz radę?
I
Chyba ostatni posiłek. Ma pan siłę tak trzymać.
No tak. I zostały dwie jeszcze. Tylko dwie. Lub aż dwie.
Bateria.
Bateria ma dziewięćdziesiąt procent. Jeszcze żyje. <laughs> No nie, no tak szybko nie pada. Nie jest to najwyższego lotu urządzenie, ale bateria jeszcze ma coś. Coś nie coś ma.
Tak, bo ja on jeszcze po południu chodził tego, po wieczorem taku. I teraz pasuje.
Spasujesz.
No, bo ja po południu jest obiad tam.
Nie.
I tak, o, no, no to jest.
Koniec?
Bo ja, bo ja no, e, obiad po południu.
Spasowo. Czyli jednak pięć, nie siedem, jak zostało szumnie zapowiedziane.
No.
To co, umieszczamy to na, na tym, czy na, na YouTubie jako, jako próbę, jako eksperyment, który się nie udał, ale pacjent żyje.
Możemy. No, ja nie udał.
<laughs>
Można umieścić.
Można umieścić. Dobrze. To umieścimy. To szukasz, szukać proszę pod nazwą użytkownika Jan Chryzostom-Pasek.
Żyje, ale jeszcze nie udał. To słyszałem. To słyszałem, bo ja przeglądam właśnie.
Jeszcze może na twarz.
Wyłączyć?
Na twarz trochę.
Dobrze, na twarz, no bo hero, bohater musi być uwieczniony, to oczywiście. Koniec, zamykamy.